Cześć gwiazdeczki, witajcie już w drugim odcinku mojej nowej serii Zwariowane Piosenki. A dzisiaj zajmiemy się kolejn-, kolejnymi dziwnymi piosenkami. Tym razem Level Up, bo myślę, że Level Up będzie e, co właśnie taki odcinek. W poprzednim odcinku poznaliśmy różne dziwne piosenki. E, były one naprawdę przeróżne. A dzisiaj poznamy kolejne, także e, nie zapomnijcie oczywiście o wszystkim. I myślę, że zaczynamy. Na samym starcie wlatuje piosenka dla fanów grillów, ognisk. Zresztą taki odcinek również był na moim kanale. Czyli piosenka o kiełbasie.
Wpieprzam kiełbachę, wpieprzam kiełbachę, z wieprza kiełbachę Marian chce. Wpieprzam kiełbachę, wpieprzam kiełbachę.
Jakby co, to dziadek Marian ma bardzo dużo takich. I one są dosłownie o wszystkim. Możecie wpaść na jego kanał. Jest tak naprawdę śpiewa o wszystkim, można by rzec. To teraz może przejdziemy sobie do czegoś bardziej takiego, e, czego jeszcze nie było, czegoś takiego bardziej religijnego. Naprawdę sam nie wiedziałem, że to się pojawi, e, ale jest to również bardzo specyficzna produkcja, czyli Ave Maria. Tak naprawdę oglądając to, co tak naprawdę możecie, co, co, co możemy powiedzieć? Niby nie jest to naśmiewanie się z Boga, bardziej jest to jakiś tam przedstawiony humor, co nie? Zresztą to zależy od was, jak będziecie to inter-, interpretować. I oczywiście nie mogło zabraknąć asa w rękawie, czyli słynny e, hit mongolskich ballad e, od znanego nam wszystkim Sandu Ciorby, czyli Pet Boy.
Când vii Marian pe la noi, să nu vii fără cipoi.
Naprawdę masę było tego treści, co, co tak naprawdę jest. Raczej nie wiadomo, jaki to gatunek muzyczny, czy to disco, czy coś. Jednym się podo- podoba, drugim nie. E, ale trzeba przyznać, że na trzeźwo się nie da. Nie pamiętam, czy w tej serii były już zwierzęta, chyba raczej nie było. E, także też muszą się pojawić. Może nie takie domowe, no ale w sumie jednak mogą się zaliczać. A mianowicie Chicken Party.
I kto by powiedział, że zwierzęta nie umieją się bawić? Oczywiście, że umią. To nie jest oczywiście jedna taka produkcja na YouTubie. Znajdziecie tego więcej, ale przedstawiam to, co jest popularne. No to teraz może niespodzianka. Na arenę wkracza to, co było modne dosyć dawno temu, a mianowicie, nie wiem, czy kojarzycie youtubera Narcyza, który już zakończył swoją działalność, ale mianowicie do naszej serii wkracza Lil Sis i jej diss, y, którego pozwolicie, że nazwy nie wypowiem.
Nikolić, ty żryj kupę, żryj kupę, bo dostaniesz mocno kopę w dupę. Kopę w dupę, nawet nie wiesz, co to prestiż. Śmierdzisz i do tego Nikolić, ty żryj kupę, żryj kupę, bo dostaniesz mocno kopę w dupę.
Diss udany, drama z T V N-em również udana, no ale co? Co? Ocenę pozostawiam wam, zapewne zostawiliście lajka.
Kopę w dupę, nawet nie wiesz, co to prestiż.
Pierwsza piosenka była dla typowych Polaków i ta piosenka, myślę, też jest dla takich, a nawet jeszcze bardziej bym się wahał, czyli piosenka o naszym słynnym polskim Januszu.
Januszek, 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 od piwa ma duży brzuszek, skarpetki i sa...
Jak wiadomo, jaki kraj, taki hymn. Tym razem mamy e, taki oto. Myślę, że ten film jak najbardziej popiera ewolucję Karola Darwina. To by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania, bycia na bieżąco, poleceniu innym kanału i myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku takiej serii. Nie zapomnijcie o promocji i o nawet spamie. Także co, widzimy się już w następnym odcinku i do zobaczenia.